Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, ponieważ lato depcze nam po piętach, czyli jest już tuż, tuż, pomyślałam sobie, że fajnym i zasadnym będzie zrobienie filmu o perfumach z nutą soli. Ponieważ bardzo często perfumy z tego typu nutą naprawdę świetnie się noszą podczas upałów, podczas wyjazdów wakacyjnych, więc myślę, że taki przegląd może przydać się niejednej osobie spośród Was. Jeśli zatem macie ochotę obejrzeć taki film i moje propozycje perfum z nutą soli, i tą ewidentną, która istnieje w nutach, i tą wyczuwalną, choć producent nie deklaruje jej w składzie, bardzo serdecznie zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. I pierwszymi perfumami, w których niewątpliwie sól wiedzie prym i rzeczywiście ta nuta solna jest nutą zdecydowanie dominującą, to perfumy od marki Calvin Klein i jest to Reveal. I słuchajcie, nuta soli jest tu niewątpliwie. Nuta nie tylko soli, ale pewnego rodzaju nuta wody morskiej. No, woda morska też jest notabene słona, więc tu jest ta sól, można powiedzieć, w dość silnym natarciu. Aczkolwiek perfumy te nie tylko i wyłącznie solą stoją, bo mają przepiękne nuty pieprzu, czarnego, białego oraz różowego, choć ja powiem szczerze, czuję tu tylko i wyłącznie czarny, ale mają też bardzo ładny taki pudrowy sznyt, taki irysowy sznyt. Są bardzo ładnie właśnie wygładzone tym pudrem, tą kremowością, również za sprawą notabene drzewa sandałowego. Perfumy bardzo, słuchajcie, kojące podczas takich upałów, bardzo ładnie wychładzające, właśnie dlatego, że przypominają podmuch tego morskiego wiatru. Więc ja zdecydowanie polecam tym z Was, którzy kochają nutę soli, te perfumy, zwłaszcza na ogromne upały. Drugimi perfumami, w których ja wyczuwam bardzo silną nutę soli, są perfumy tym razem od marki Bvlgari i jest to Aqva Divina. No i tutaj wyjątkowo próbeczka. Słuchajcie, ja o tych perfumach opowiadałam Wam już w filmie pod tytułem Testy, testy. I rzeczywiście nuta soli według mnie jest tu bardzo, ale to bardzo silnie wybrzmiewająca i zwłaszcza silnie wybrzmiewa w otwarciu i w nutach serca. Zapach ten otwiera się właśnie bardzo silnym takim podmuchem soli, delikatnym imbirem oraz taką, powiedziałabym, nietypową balsamicznością. Jeśli chodzi o nuty serca, tu już troszeczkę wchodzi nam magnolia na plan, aczkolwiek ta sól jest cały, calutki czas obecna. Dopiero tak naprawdę na etapie bazy ta sól się wycisza i staje się takim powidokiem swojego zapachu, bo rzeczywiście baza jest taka bardzo pudrowa, bardzo kremowa. Tu już naprawdę tej soli jest jak na lekarstwo. W bazie czujemy głównie drzewo sandałowe, troszeczkę irysa, troszeczkę fiołka, delikatny cedr i piżmo. Jeśli chodzi o naturę zapachu, jest to prawdziwy kameleon, perfumy, które bardzo ewoluują, bardzo się zmieniają na etapie całego swojego brzmienia. Zdecydowanie bardzo ciekawa propozycja od marki Bvlgari.
I kolejnym zapachem, w którym bardzo silna jest nuta soli, i tutaj notabene też mam tylko i wyłącznie próbkę, są perfumy od marki Dior i jest to J'Adore In Joy. I powiem Wam szczerze, że ja te perfumy kiedyś miałam w swojej kolekcji. Jeśli jesteście moimi stałymi widzami, pewnie je pamiętacie z moich filmów. Ja je bardzo szybko tak naprawdę sprzedałam, bo to kompletnie nie jest mój J'adore, to nie jest kompletnie mój feeling. Aczkolwiek teraz jak zakupiłam próbkę właśnie do tego filmu o perfumach z nutą soli, powiem szczerze, że one nie wypadły tak źle, jak mi się to wydawało przed 2 laty. Zapach jest naprawdę całkiem przyjemny i ma bardzo dobrą projekcję. Jeśli chodzi o to, co ja czuję w tym zapachu, to jest tu połączenie po pierwsze właśnie nuty soli, po drugie białych kwiatów, a po trzecie cytrusów. I to są tak naprawdę trzej gracze tej kompozycji. Mamy tu neroli, mamy tu jaśmin, mamy tu delikatny kwiat pomarańczy, mamy niewątpliwie cytrynę, delikatne pomarańczowe cytrusy oraz właśnie nutę soli. Jeśli chodzi o samo brzmienie zapachu, jest to zapach świeży, taki świetlisty, cytrusowy, białokwiatowy, aczkolwiek sól towarzyszy brzmieniu wszystkich nut tej kompozycji od samego początku do samego końca. Kolejne perfumy z nutą soli, jakie mam w swojej kolekcji, to tym razem perfumy od marki Paco Rabanne i jest to Olympéa w edycji Aqua Légère. I powiem Wam, jak na ironię, że akurat nuta soli w tym wariancie Olympei jest mniej wyczuwalna według mnie niż w klasycznej Olympei EDP. Mamy tutaj oczywiście takie solne morskie pierwiastki i to się czuje, chociaż tutaj jest to tak bardziej, powiedziałabym, zapach skóry osoby, która właśnie wyszła z morza, z kąpieli morskiej, czyli taki fizjologiczny zapach soli na ciele. Bo jednak zdecydowanie bardziej, jeśli miałabym być szczera, w tej kompozycji wybrzmiewają nuty białych kwiatów i nuta wanilii. Ja tu zdecydowanie czuję najbardziej jaśmin i kwiat pomarańczy oraz właśnie tę słodziuteńką wanilię i delikatną żywicę bursztynową. Więc jeśli szukacie soli i chcecie ją znaleźć w tej wersji Olympei, to raczej skierowałabym Wasze myśli w stronę Olympei EDP. I skoro była mowa o klasyku, czyli o klasycznej wersji Olympéa EDP, no to oczywiście nie mogło być inaczej, także zaopatrzyłam się w próbkę do tego filmu. I zdecydowanie, słuchajcie, potwierdzam, tutaj sól czuć o wiele bardziej i jeśli chodzi o tę sól, to ja ją czuję tutaj najbardziej w otwarciu zapachu. Otwarcie jest takie cytrusowo, słono-imbirowe i rzeczywiście cytrusy, sól i imbir to tak naprawdę stuprocentowe otwarcie tego zapachu, aczkolwiek cały czas podszyte słodyczą. Podobnie jak w edycji Aqua Légère są tu też kwiaty, jest tu też dużo słodyczy za sprawą żywicy bursztynowej i wanilii. Aczkolwiek powiedziałabym, że ten wariant Olympei bardziej rzeczywiście jest słono-słodki, aniżeli kwiatowy i zdecydowanie te nuty jaśminu i te nuty kwiatu pomarańczy czuję bardziej w wersji Aqua Légère, aniżeli w tej Olympei.
I kolejna propozycja w moim zestawieniu to będzie zapachowy paradoks, czyli perfumy, w których producent deklaruje istnienie nuty soli, aczkolwiek ja kompletnie na mojej skórze jej nie wyłapuję. I o co chodzi? Chodzi o perfumy od marki Marc Jacobs i jest to Daisy Love Skies. I teoretycznie nuta soli według piramidy zapachowej powinna tutaj być. Na mnie absolutnie nie ma nawet pierwiastka ułamkowego soli. Ja tę sól troszeczkę czuję, kiedy wącham te perfumy z atomizera, natomiast na mojej skórze kompletnie, po prostu zasolenie żadne, nawet najmniejsze nie występuje. Dla mnie przede wszystkim są to perfumy słodkie, ale takie wiosenno-słodkie, nie są takie bardzo przytłaczające. Zdecydowanie aktorką pierwszoplanową, jeśli chodzi o brzmienie na mojej skórze, jest tutaj malina, aczkolwiek wspomożona słodkimi nutami bitej śmietany, wanilii i żywicy bursztynowej. Jest tu też delikatny akcent zielony, takiego zielonego fiołka, aczkolwiek całe perfumy nazwałabym owocowym wiosennym słodziakiem. Kolejnymi perfumami z nutą soli w mojej kolekcji są perfumy tym razem od marki Jo Malone i jest to Wood Sage and Sea Salt. I słuchajcie, sól niewątpliwie w tych perfumach jest. Natomiast to nie jest taka sól jak na przykład w Reveal od marki Calvin Klein, tylko to jest bardziej słona woda morska, a nie sól sama w sobie taka sensu stricte. Więc tutaj moim zdaniem nie ma mowy o takiej typowej soli, aczkolwiek pewna słoność w tym zapachu niewątpliwie jest. Poza tą słonością czuję tutaj niewątpliwie nuty przyprawowe, między innymi nutę szałwi, aczkolwiek na pewnych etapach też mi się przewija taki przepiękny, krystaliczny, świeży jaśmin, nuty drzewne oraz delikatna nuta wodorostów, chociaż powiedziałabym, że bardziej tych glonów, które zawsze pływają przy brzegu morza w okresie letnim, w okresie upałów. Kolejnymi perfumami z nutą soli, jakie posiadam w swojej kolekcji, są perfumy od marki Tiziana Terenzi Arethusa. I słuchajcie, niewątpliwie potwierdzam, nuta soli w tych perfumach jest, aczkolwiek mam wrażenie, że też tutaj ujęta jako słona woda morska, a nie sól sama w sobie. Oczywiście poza tą słoną wodą morską są tu też inne pierwiastki w tym zapachu. Zapach jest bardzo bogaty, jest przepiękny, jest otulający i kremowy, aczkolwiek stricte wiosenny i letni, więc niech Was ta kremowość tutaj nie przeraża, bo to są perfumy bardzo lekkie i bardzo fajne wiosenno-letnie. To, co ja tu czuję, właśnie poza tymi nutami morskimi, to silna nuta figi, przepiękne kremowe drzewo sandałowe, dość dużo irysa i fiołka właśnie, które jeszcze podbijają tę kremowość, troszeczkę nut wetywerii, troszeczkę nut być może takich delikatnie mszystych w bazie, aczkolwiek cały zapach jest właśnie taki kremowo-nadmorski.
Kolejne perfumy z nutą soli z mojej kolekcji to Idôle w edycji Aura od marki Lancôme. I słuchajcie, tutaj mamy już troszeczkę inną historię. Są to perfumy trochę bardziej eleganckie, bardziej wieczorowe, raczej nie do noszenia w ciągu dnia, bo mogą jednak troszkę przytłoczyć. Ta sól niewątpliwie tutaj jest, bardzo ładnie przepleciona kwiatami, głównie różą i jaśminem, ale ta sól ma tutaj również ciepły wydźwięk, tak jak w przypadku Olympéi od marki Paco Rabanne. I ja bym szczerze nie rekomendowała noszenia tych perfum w ciągu dnia, bo one rzeczywiście, zwłaszcza kiedy będą ogromne upały, po prostu Was przytłoczą. Niemniej jednak ze względu na te słodkie nuty w bazie, kremowy wydźwięk całych perfum i te nutę soli na pewno świetnie sprawdzą się na wieczornych wyjściach podczas lata. I kolejne perfumy, perfumy notabene, w których producent kompletnie nie deklaruje istnienia soli, aczkolwiek ja tę sól bardzo wyraźnie czuję na mojej skórze. I jakie to perfumy? Są to perfumy od marki Mugler i jest to Alien w edycji Goddess. I słuchajcie, otwarcie tego zapachu jest takie bardzo mocno fizjologiczne moim zdaniem. On się otwiera takim zapachem skóry osoby, która właśnie wyszła z kąpieli morskiej, wyszła z morza. I jest to taki tępy, lekko fizjologiczny, lekko właśnie słonawy zapach ciała. I dla mnie jest właśnie takie otwarcie tego zapachu. On oczywiście potem ewoluuje, robi się taki lekko kokosowy, dość mocno waniliowy, robi się generalnie taki bardzo ciepły i bardzo przyjazny dla otoczenia. Aczkolwiek niewątpliwie taka właśnie słona, lekko fizjologiczna nuta, jeśli chodzi o otwarcie tego zapachu, dla mnie jest bardzo wyczuwalna. Kolejnymi perfumami z nutą soli, jakie posiadam w swojej kolekcji, jest tym razem pozycja budżetowa. Perfumy, które kupiłam za około, o ile dobrze pamiętam, 45 chyba do 50 zł, więc naprawdę perfumy na każdą kieszeń, powiedziałabym. I są to perfumy od marki Zara o nazwie Mystery Balance. I tutaj muszę przyznać, że rzeczywiście, tak jak to producent zapowiedział nam w składzie, sól ewidentnie jest. I nie tylko sól w rozumieniu przyprawy, ale również właśnie ta słona woda morska, a jakże również. Cały zapach jest taki bardzo kremowy, taki bardzo puszysty, bardzo taki pluszowy, powiedziałabym, bo dość sporo w nim czuć drzewa sandałowego, fiołka i irysa. Aczkolwiek cały czas ta słoność, ta morskość przeplatana troszeczkę z nutami cytrusowymi bardzo wyraziście daje tu o sobie znać, właściwie od samego otwarcia aż do samej bazy. I ostatnie dwa zapachy, które chciałam Wam pokazać w tym przeglądzie, to również perfumy, które teoretycznie i generalnie nie mają tej nuty soli w składzie, aczkolwiek tę sól, zwłaszcza tą słoną wodę morską, bardzo przywodzą na myśl. I o jakie perfumy chodzi? Przede wszystkim chodzi o Womanity od marki Thierry Mugler.
I słuchajcie, niewątpliwie te perfumy mają jakiś taki wydźwięk takiej słonej wody morskiej, taki delikatnie fizjologiczny wydźwięk tej słonej wody morskiej właśnie przeniesionej na ciele. Aczkolwiek nie tylko tą słoną wodą morską Womanity stoi, bo mamy tutaj figę, liść figowca, całego figowca. Mamy tutaj również nuty delikatnie metaliczne, delikatnie drzewne oraz kapkę dosłownie słodyczy w bazie. W zapachu tym jest również obecny kawior i ja myślę sobie, że pewne konotacje tak naprawdę kawioru mogą powodować to, że zapach ten ma jednak wydźwięk, jakby na to nie patrzeć, delikatnie słony, więc zdecydowanie Womanity musiała znaleźć się w tym przeglądzie. A skoro powiedziałam o Womanity, to po prostu nie mogłam nie wspomnieć o tak naprawdę klonie tych perfum, czyli o perfumach od marki Acqua dell Elba Blu Donna. I słuchajcie, jest to wypisz, wymaluj klon Womanity, zresztą bardzo dobry klon, perfumy bardzo dobrze zrobione, z bardzo szlachetnych, dobrych składników. Jest to na pewno zapach jakościowy, zapach, w którym nie czuje się absolutnie jakiegoś podążania czyjąś drogą, tylko czuje się, że został on tak naprawdę skomponowany z troszeczkę innych nut, jednak układających się w wydźwięk, który już znamy z innego zapachu. Perfumy również o bardzo mocnym sznycie morskim, takiej słonej wody morskiej, również delikatnie figowe, bardzo mocno drzewne w swojej bazie. I myślę, że ta drzewność tutaj na pewnych etapach troszeczkę Blu Donna od Womanity odróżnia, ale jakby na to nie patrzeć, dla niewprawionych nosów będą to jednak zapachowe klony. I kochani, byłoby to tyle, jeśli chodzi o mój przegląd perfum z nutą soli, które posiadam, bądź które testowałam i mogłam Wam przedstawić w postaci próbek. Mam nadzieję, że tego rodzaju film Wam się podobał, a tego typu wybory Wam tak naprawdę pomogą w tym, żeby przetrwać upały, które na pewno do nas przyjdą w czasie lata. Ja tymczasem bardzo serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego filmu na moim kanale. Pozdrawiam Was ciepło i serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!